Witam serdecznie. Wisła Puławy, Lech 2 Poznań, 10. kolejka drugiej ligi. 2-2. Trenerze, podsumując spotkanie.
Dzień dobry. Na pewno to jest cenny punkt w perspektywie i po ostatnim naszym meczu przeciwko Pogoni Siedlce, gdzie przegraliśmy 4-0 i nie zaprezentowaliśmy się dobrze na własnym boisku, więc kluczowe było nastawienie na ten mecz. Kluczowy był charakter, kluczowe było pokazanie, że jesteśmy ambitni, że gramy dla Lecha i nie mogą nam się tak słabe mecze przydarzać, bo reprezentując ten klub, no to myślę, że kibice nie chcą oglądać takich wyników czy obserwować takiej gry tych młodych chłopców, czy tej drużyny. Myślę, że poniekąd się to dzisiaj udało, bo ta walka, to zaangażowanie, ten charakter był, czyli zaczynam od tej strony mentalnej, bo to jest ogromnie cenne dla moich zawodników, młodych zawodników, którzy dopiero wchodzą do piłki seniorskiej i doświadczają takich rzeczy, jak wysokie porażki, jak to, że przeciwnik jest lepszy w każdym elemencie i nie potrafią nic zrobić. Taką niemoc trzeba umieć przezwyciężyć, ale najpierw trzeba jej doświadczyć i gro tych chłopaków, którzy grają u nas w obecnym sezonie, zbierają to doświadczenie, żeby później móc reprezentować barwy Lecha na Bułgarskiej. Więc cieszę się, że po takim meczu potrafiliśmy wrócić na takie tory, które chcemy oglądać co tydzień z tej strony mentalnej. Jeżeli chodzi o przebieg meczu pod kątem taktycznym, to myślę, że poniekąd spodziewałem się tego meczu tak rozgrywanego, aczkolwiek trochę zaskoczyło mnie, że Wisła Puławy mniej grała w wysokim pressingu i myśleliśmy, że trochę bardziej na nas wyjdą wyżej, natomiast tego momentu było mniej i tak jakby trochę oddali nam piłkę. To poniekąd chyba nas trochę zaskoczyło w tej pierwszej połowie, bo nie bardzo mieliśmy pomysł, jak się dostać pomiędzy linie, żeby tutaj szukać naszych ósemki, dziesiątki, czy to Maxa Dziuby i właśnie Nadola, żeby potem dostać się za plecy czy w pole karne. I myślę, że jeden napastnik tutaj, Retlewski, który zamykał nas praktycznie na stronie i chciał, żeby obrońcy już nie zmienili strony przez szóstkę, czy to przez bramkarza, czy własne działanie. I za często używali długiego podania, więc to mi się nie podobało i myślę, że tą pierwszą połowę mogliśmy lepiej rozegrać z piłką. Za mało było tutaj szukania wolnego zawodnika w środku albo gry przez trzeciego, właśnie przez szóstkę tu Patryka, żeby wprowadzić piłkę potem drugą stroną, bo za łatwo Puławom udawało im się zamknąć nas na tej jednej stronie, przez co, tak jak mówię, za dużo tych dużych podań i To nic nam nie przynosiło żadnych efektów. Próbowaliśmy to zmienić w drugiej połowie, myślę, że trochę lepiej, bo dużo tych pionowych podań pomiędzy linie, ale też Puławy tutaj myślę, że też były na to gotowe, no bo my jesteśmy dosyć powtarzalni. Myślę, że jakoś tam trener nie miał za dużo tutaj zagwozdki, żeby nas rozpracować z piłką. I ta druga połowa też nie przyniosła wielkich zmian, ale przynajmniej te akcje były lepiej rozwijane przez te boczne sektory. Ale też, tak jak mówię, za dużo w polu karnym nie byliśmy. Bardziej po ataku szybkim tam się dostawaliśmy, bo nie ma co ukrywać, że po tej pierwszej połowie chciałem trochę bardziej zamknąć środek, żeby i kierunkować ten pressing do lewej strony Puław, żeby odbierać tą piłkę, albo żeby Puławy nam ją oddały, czy to długim podaniem, czy przechwytem. Bo i wtedy spokojnie ją rozgrywać, nie szarpać, bo niestety i ostatnio, i dzisiaj też było tego za dużo. Musimy wymrozić fazy przejściowe i po odbiorze utrzymywać ją, grać ją, a nie szarpać i sprawiać, że przeciwnik się nakręca, bo mając szybkich zawodników jak Kargulewicz czy Klichowicz, no to jest niepotrzebne absolutnie. Koniec końców cieszę się, że dwa razy wyrównywaliśmy i wywozimy stąd punkt, bo naprawdę to jest dla nas cenny punkt. Życzę trenerowi i Puławom wszystkiego dobrego i powodzenia w Pucharze Polski, który też zaraz zaczynacie. Dziękuję.
Dobry wieczór. Po raz kolejny rozdajemy punkty, tak to trzeba nazwać. To, w jaki sposób tracimy bramki w tym sezonie, kolejne po stałych fragmentach gry. Trzeba będzie to mocno przedefiniować, bo analiza i ciągła praca nad tymi elementami do tej pory nie przynosiła efektów. Szkoda, bo szczególnie w pierwszej połowie stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji, natomiast ja nie będę winił za to chłopaków. Ja biorę odpowiedzialność, taką sobie wybrałem pracę i biorę odpowiedzialność za każdy element i za wszystkie wydarzenia na boisku, za fazę przejściową do ataku, do obrony, za budowanie, które może nie jest na razie idealne, ale ja tutaj zostałem ściągnięty po to, żeby ten zespół troszkę zmienił swoje oblicze i mocno pracujemy nad tym, żeby to budowanie było coraz, coraz lepsze. Ja wiem, że to jest proces, pewne elementy widzę. Jeżeli chodzi o ten zespół, w niektórych sytuacjach reagujemy tak, jak już bym chciał i tak, jak pracujemy, natomiast potrzebujemy jeszcze czasu, żeby tą grę przyspieszyć. I tak jak powiedziałem, ja biorę za wszystko pełną odpowiedzialność, dlatego też apel przy okazji do kibiców, bo na trybunach siedzą też nasze rodziny, rodziny zawodników, nasi znajomi. Jeżeli jeden czy drugi zawodnik przez cały mecz jest wyzywany, no to ciężko nazwać to wsparciem. To na pewno nie jest wsparcie. Jesteśmy w trudnym momencie, mamy swoje problemy, które musimy w tygodniu przezwyciężyć, mamy troszkę kontuzji, mieliśmy chorych zawodników, w tym tygodniu nie pracowaliśmy pełną kadrą, wręcz bym powiedział, że nie mieliśmy nawet za bardzo jak zrobić pełnej organizacji gry na treningu wtorkowym, bo było tylko 18 zawodników z pola, więc trzeba było ten trening przebudować, przemodelować i jedno, co jest pewne, ten zespół będzie dawał z siebie wszystko i taki jest futbol. Dopóki zawodnicy będą dawali z siebie wszystko, ja będę ich bronił i te niepowodzenia, szczególnie w postaci wyników, biorę oczywiście na siebie. Dlatego jeszcze raz apeluję o to, żeby nas wspierać, a nie wręcz odwrotnie dołować, bo ostatnie 2 tygodnie są na pewno dla nas trudne, ale wierzę w to, że się podniesiemy, bo szatnia myślę, że jest na tyle silna mentalnie i ma na tyle doświadczonych zawodników i takich, którzy funkcjonowali na różnych poziomach, że podobne rzeczy przeżywali już. To jest sport i to są normalne rzeczy, że jak nie idzie, no to trzeba się spiąć, potrzeba troszkę wsparcia z zewnątrz, trzeba być silnym mentalnie i na pewno to zrobimy. Dajcie nam tylko troszkę czasu.